Dzień dobry. Jesteśmy na naszym gospodarstwie, w naszych nowych odchowalniach. To jest odchowalnia w tym momencie gęsi. Jestem dosyć mocno zestresowany. Niby mówię tylko do telefonu, ale świadomość, że obejrzy to duża grupa ludzi, lekko mnie paraliżuje. Przygotowałem sobie taki konspekt, żeby o czymś nie zapomnieć. Czasami z niego będę korzystał, żeby przemóc tremę. Chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o tym, co się wydarzy w tym roku na gospodarstwie. Dla tych, którzy nas jeszcze nie znają, ja nazywam się Tomasz Majda. Prowadzimy rodzinne gospodarstwo ekologiczne w Mikoszowie i Nowolesiu. Pracujemy rodzinnie, ale system, w jakim hodujemy nasze zwierzęta, wymaga dużego nakładu pracy i zatrudniamy również bardzo, bardzo cennych, bardzo zaangażowanych ludzi. O nich troszeczkę później jeszcze opowiem.